Dobra, postaram się króciutko, bo jeszcze nigdy nie mówiłem o rozwoju osobistym, czy jakoś tak to się nazywa. No i dobra, tak, jak najbardziej rozwój osobisty, szkolenia są ok. Sam w takich uczestniczyłem, sam się dokształcałem, a, bo nie lubię stać w miejscu. A, i wiedziałem, że to poprawi moje możliwości, zmotywuje w jakiś sposób. Jednakże z mojej perspektywy, żebyś miał tego świadomość i pomyśl o tym w ten sposób. Najlepsze w takich szkoleniach, a wybierałem te, które jakby przewyższało stanowisko, na którym ja byłem, bo to były spotkania również z osobami, które też uczestniczą w tych szkoleniach. I oglądaj teraz do końca, bo na końcu powiem Ci najważniejsze. Zawsze uwielbiałem spotykać się z ludźmi, którzy mm, potrafią więcej niż ja, na których mogę się jakby wzorować, tak? Żeby iść wyżej. Spotykałem niesamowitych ludzi, spotykałem, spotykałem niejednokrotnie niesamowitych szkoleniowców. Sam w pewnym czasie w jednej z firm takowym byłem, nawet chyba w dwóch. I podziwiałem to, kim są i jak bardzo są zadowoleni z tego, co robią. Tutaj, kurwa, pojawiał się problem, bo cały czas było coś nie tak. A ja jeszcze wtedy nie wiedziałem co, bo wielokrotnie były to szkolenia sprzedażowe, wielokrotnie były to szkolenia, jak prowadzić firmę, jak być e, przełożonym, kierownikiem, dyrektorem, prezesem. Po prostu uwielbiałem w takim towarzystwie przebywać. I żaden ze szkoleniowców nie powiedział jednej istotnej rzeczy. Że kurwa, jak nie lubisz czegoś robić, to nigdy nie będziesz z tego zadowolony. I nigdy nie osiągniesz sukcesu. I nigdy nie będziesz w tym temacie mistrzem. Nigdy. Bo kurwa nie lubisz tego, co robisz. <laughs> Więc przede wszystkim zastanów się nad tym, co kochasz robić. I w tym kierunku idź. I w tym kierunku podziwiaj ludzi. I w tym kierunku bierz z tych ludzi przykład. Wtedy to naprawdę będzie miało sens. I pamiętaj, szczęście jest za darmo, tylko dodatki kosztują. Pozdrawiam, dużo uśmiechu życzę, trzymajcie się.